Siemano, jestem Domanoo i witam w kolejnym odcinku filmie ze sklepu z grami. Na wstępie chciałem wam podziękować za tak liczną obecność na transmisjach na żywo. Fajnie było z wami wszystkimi pogadać, porozmawiać, czy to tutaj na YouTubie, czy na Kicku. I zmotywowaliście mnie trochę do robienia ich więcej, więc teraz oprócz zwykłych filmów będą się też od czasu do czasu pojawiały transmisje na żywo i tutaj na YouTubie, i na Kicku, bo jednak fajnie tutaj było. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, polecam wam zasubskrybować, żeby nie przegapić właśnie transmisji na żywo czy innych filmów ze sklepu z grami. Oprócz tego na YouTubie od jakiegoś czasu jest nowa funkcja podbijania filmów. Podbicie jest w pełni darmowe, więc wystarczy, że jak oglądacie film na telefonie, przesuwacie komentarze w lewo i macie tutaj możliwość podbicia. Będę giga wdzięczny, jak będziecie podbijać te filmy, bo dzięki temu YouTube jeszcze bardziej pokazuje je na stronie głównej, pokazuje innym użytkownikom i tyle. Ja więcej nie przedłużam, życzę wam wszystkim miłego oglądania.
No tylko Ratchet and Clanka. Właśnie też chciałem go kiedyś kupić.
No, on jest całkiem spoko.
No właśnie tak. Kolega miał i mówił, że poleca. On miał na komputerze, więc... Hm. A FIFA masz tu dwudziestkę trójkę, nie? Najnowszą.
Dwudziestkę trójkę tylko, tak, tak.
Dobra, to niech będzie ten Ratchet and Clank. I to. I to nam wychodzi...
sto dziesięć, sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt minus sto czterdzieści za twoje, trzydzieści złotych.
pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, dwadzieścia, trzydzieści złotych. Dobra, to tylko po mamę wyjdę.
Spoko.
Cześć.
Cześć, cześć.
Yy, przyszedłem tak z pytankiem a propos w jakiej cenie i czy masz w ogóle tego nowego Assassina?
Shadowa za sto osiemdziesiąt.
Yy, tak. O, to nawet dobra cena. No, tylko to jest na P S pięć, nie? Bo ja mam czwórkę jeszcze.
A na co potrzebujesz? To nie.
I nie pójdzie, nie?
Nie mam. A on, on w ogóle wyszedł na czwórkę? On chyba nie wyszedł.
A szczerze to nawet nie wiem, bo tak tylko widziałem, że, że miał wyjść i tak się jakoś...
No, on nie wyszedł na czwórkę.
Aha. No to dupa. A y, snajper ten nowy też nie wyszedł na ten, na czwórkę, nie wiesz?
Wyszedł, ale w tym momencie go nie mam.
Mhm.
Wrócę za tak dziesięć minut, bo mama poszła do auta.
Spoko, no dobra.
To ci zostawię to.
Dobra.
Dobra, i coś jeszcze miałem, kurwa, ja mam taką pamięć. No i teraz sobie nie przypomnę.
A mniej więcej o czym gierka, to skojarzę.
Yy, no, z tą babką, co z łukami latała i z tym. Yy, o, tak.
Horizon?
Yy, tą drugą część.
Mm. Jedynkę mam. Dwójkę miałem na piątkę, ale no jedynkę mam tylko.
Tylko tą pierwszą.
Tylko mam jedynkę na czwórkę.
Aha. Okej, no to nie, to mam.
A grałeś jedynkę?
Yy, mam, mam, no, grałem.
Okej.
Yy, nie wiem, czy coś jeszcze chciałem.
Chyba tyle. A piątki w jakiej masz cenie? Bo się zastanawiam ostatnio, ale no nie wiem czy...
tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Za konsolę z jednym padem, to jest tam model z dyskiem i trzy miesiące gwarancji.
Mhm. Mhm. tysiąc siedemset pięćdziesiąt, okej, bo tych starych już kiedyś pytałem, ale to mówiłeś coś, że chyba nie skupujesz, bo masz dużo?
Czwórek.
Czwórek, czwórek.
Nie no, teraz kupuję, bo sprzedaję <laughs> wszystkie prawie. E, tylko który masz model? Fat, Slim, Pro?
Szczerze, to ja to tak kupiłem kiedyś, bo chciałem i nie pamiętam. No nie, Slim na pewno nie. To nie był.
Masz ten, ten pierwszy, pierwszy model może.
Możliwe.
Bo Pro to jest ten.
Z tymi dwoma, no nie.
Z trzema, no.
Z trzema nie, to nie.
To, to jak nie Slim, no to Fatkę masz, no to Fatkę liczę tak plus minus dwieście pięćdziesiąt.
Mhm. Dobra. Się właśnie zastanawiam nad tą piątką, tylko no jakoś tak odwlekam, odwlekam, no ale mam trochę tych gierek też na czwórkę, więc się zastanawiam, że wtedy by chodziło jednak i
Nie no, warto. Tak, no wszystko z czwórki ci będzie działać, nie? Plus te nowe gierki, co wychodzą, no to już one raczej tylko na piątkę, więc weź sobie ten.
na piątkę, no tak. A pady w jakiej cenie w ogóle masz tak na piątkę?
Do piątki w tym momencie nie mam żadnego. Jak się pojawiają, to zwykłe białe po dwieście, jakieś wersje kolorystyczne dwieście dwadzieścia.
I to raczej no używki standardowo, nie?
No, nówki raczej się tak nie trafiają, no raczej tak.
Mhm, a nówki po w jakiej cenie mniej więcej chodzą, nie wiesz?
Bez promocji trzysta trzydzieści.
Mhm.
Pad P S pięć. Yy... No zależy, który kolor. Teraz akurat jest na Morele biały za dwieście osiemdziesiąt.
Aha.
No ale na przykład jest ten DualSense szary T H, no to on jest za czterysta.
Mhm. No, no to mi to raczej, ja to bym taki, wiesz, zwykły, żeby tylko po prostu coś tam pograć.
Nie wiem, zależy który sklep, bo R T V na przykład nówka białego ma za trzysta czterdzieści, a jak wejdziesz na Morele, no to jest za dwieście osiemdziesiąt. To są straszne rozbieżności cenowe.
Mhm. No okej, no tak mniej więcej chciałem wiedzieć. Dobra, no to chyba, chyba tyle, jak coś to będę dla ciebie.
Fajnie. To dzięki wielkie.
Spoko, no to do zobaczenia, może wbiję jakoś.
Do zobaczenia, trzymaj się.
Przyjechaliśmy z Poznania specjalnie, synek mówi, do sklepu po gry.
Właśnie mu, mu... Zawsze wszyscy przyjeżdżają właśnie, jak ktoś z daleka przyjeżdża, ale to małe.
Pół, świat, pół świata przejechaliśmy.
A w Poznaniu macie tam jakieś te z grami?
CEX jedynie, no ale tam są takie ceny powywalane, że...
Właściwie wszyscy mówią, że o, masz go, dużo gorsze ceny niż seks, nie? A...
No właśnie nie. Właśnie na odwrót. CEX ma strasznie powywalane ceny.
Nie wiem. Dobra, to tu masz to i za to trzydzieści złotych.
Może to się jeszcze trochę porozglądam, ale...
To się nie wiem, bo tu kolejka się robi, to my sobie wyjdziemy.
No.
Żeby nie robić tłoku.
Dobrze. To jest tak, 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 tak.
A co, chciałeś sobie z panem kolegą coś nagrać? Coś...
Kupić gry, nie?
<laughs> Trzymaj, hubi, hubi, hubi. O, hubi, dobra.
A już wychodzisz?
No.
To jakbym mógł tak pan tylko podpisać tutaj zgodę na udostępnianie wizerunku.
Bo jak już tak daleko, bo jak już tak daleko przyjechaliśmy, to sobie tam szczelcie coś.
Dobra.
Ja dziękujemy, na razie wyjdziemy, bo tu jest ciasno.
Dziękuję pięknie.
Sieciarka te.
Dobrze.
Dzień dobry.
Witam.
Pokaż, pokaż. E, coś z tego jest stąd brane, coś zupełnie z innego na te ligi bodajże.
Mhm.
Więc nie wiem, czy tu coś, coś wziąć, czy nie wziąć, czy co, czy jak.
Okej.
To jest do pozbycia się po prostu.
Tylko ja ogólnie gierki na trójkę już po pięć złotych skupuję, więc nie wiem, czy wolicie sobie.
A to ma mi to siedzieć tam.
Jak wolicie. No to jest ode mnie.
Proszę. <clears throat> Tak, tak. Y, to... Tak, Battlefieldzik, no, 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 no. Em, w każdym razie... O, jeszcze to, o, jeszcze takie coś jest, to. O.
A?
Y, to to i niech idzie w świat, niech inni korzystają, po co ma kwitnąć? Wystarczy mi, że mam trójkę, tak se kolekcjonersko, że tak powiem, jakieś kilka gierek tam i niech se jest, nie?
Dobrze.
No. A teraz ty mów o tych tytułach, co tam chcesz.
A. Em, czy jest jeszcze w ogóle, pff, bo tam są dwie części na trójkę i tam dwie kolejne na czwórkę y, z serii Transformers?
Nie mam żadnych Transformersów.
Aha.
No.
Właściwie jedyne Transformersy, no to teraz by przynieśliście. A nawet były jakieś na czwórkę jeszcze? A tak nie kojarzę, żebym w ostatnich miesiącach miał.
Mm, Było Devastation i Rise of the Dark Spark.
Okej. No ja na pewno nie miałem przez ostatnie miesiące żadnych Transformersów.
O, ale to... Ale
A jest tutaj podzielone jakoś w ten sposób, że o, ta półka to szczelanki, ta półka samochodówki.
I alfabetycznie mam ułożone. Od A do Z.
Okej, czyli trzeba znać na ten, no też nie. Hmm. Do tego.
Dobra, za to dwadzieścia pięć.
No to, tak, no.
Za to po piątce, więc pięćdziesiąt do wykorzystania.
<clears throat> Okej, okej. Eee, tutaj są V R-ki jakieś, nie? Coś z tego okulary i tam są też inne, tak?
Mhm.
One są tylko na piątkę?
Tak, tylko tam... Tamte do piątki tylko, no.
Na piątule, tak? Eee, a te na czwórkę, nie?
Mhm.
Od, te na czwórkę. Aha, a i to tam... Uj. Tam trzeba podpinać ten jakiś, ten, ten, ten.
Te do czwórki. No tam jest już wszystko w zestawie.
Okej, okej, ale chodzi mi o to, że... Czyli te, żeby to działało, to tutaj jest to urządzenie, to jest co, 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 co?
No taka stacja dokująca jakby. Że to się do konsoli podczepia, gogle się podczepia do tej stacji. Tam pałki, te doruchowe, no to to jest wszystko w zestawie tam.
No, no.
To jest już taki pełny zestaw, że się to tylko wczepia kabelkiem do konsoli i można grać, nie? Tylko trzeba gierki załatwić, bo tam nie ma w zestawie żadnych gierek.
Oho.
Właśnie, coś oprócz tych Transformersów was interesuje, czy nie?
Znaczy, y, ja bym jakąś strzelaneczkę chciał.
Mhm.
Um,
Call of Duty jakieś?
to znaczy nie, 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 nie chcę przez interneta, żeby to tylko było i wyłącznie do internetu, tylko żebym sobie mógł tą kampanię przejść, nie? I dopiero wtedy zdecydować, czy tam sobie w, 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 grać dalej, czy nie.
Uncharted, ograny.
Nie, nie, nie grałem tego, ale mogę kliknąć tutaj.
To jest ta część, co już była tylko na czwórkę, bo poprzednie były jeszcze na trójkę, a to jest już tylko na czwórkę.
Ja grywam.
Yy...
Uncharted.
Taka standardowa strzelanka, w sensie zabij, zbierz amunicję, apteczkę.
To jest... Mm, to jest...
Mm, to jest bardziej jak Indiana Jones o poszukiwaczu skarbów, taka przygodówka bardziej. Film był też ostatnio.
Okej. Bardziej bym się kierował w coś, w, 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 typową strzelankę.
Wojennego.
Mm, muszę uzupełnić naboje, w sensie amunicję, apteczkę i dalej iść do przodu i tłuc wszystko po kolei, co tam jest. No po staremu, no, po prostu. O, Call of Duty druga wojna, ten, no, w sensie...
O.
Jedno z najlepszych Call of Duty moim zdaniem.
Mm.
I polski dubbing ma. Jest bardzo fajny.
To biorę. To ja biorę to, a Kacper to nie wiem co. Eee, będę chciał zapłacić kartą, bo...
Mhm. Ale to odliczać to pięćdziesiąt złotych już z tego, czy...
To, z tego, co, co, to, to, co, bo jeszcze Kacper coś wybierze, nie? I z tej całości wam to odejmie.
No.
No. Ona się odpali na piątce też, czy nie?
Tak. No wszystko z czwórki działa na, na piątce.
Wszystko, o, no. A, bo tu...
Wszystko co jest na płycie, no to tam normalnie będzie śmigać.
Ma, mam, mam trójkę, mam czwórkę jedną, czwórkę drugą i piąteczkę mam, <laughs> więc...
I to nie chcecie czegoś na piątkę?
E, znaczy, no... W sumie na tej piątce to ja tam grywam sobie w to G T A, w sumie tłukę na okrągło, więc nic, nie chcę tam dorzucać nic.
A ja mam, ja mam jeszcze jedno pytanie,
Mhm.
Proszę. Dzień dobry.
czy akurat tu są dwie gry.
Dobry.
Yy, proszę pana, ja mam pytanko. Używane pady, używane pady do piątki.
Nie mam, wykupione wszystkie.
No a mniej więcej w jakiej cenie?
dwieście.
A jakąś wizytówkę macie? Luks.
Ja mam pytanie do dwóch
Dzięki. Miłego.
Wzajemnie.
y, tytułów.
No.
Czy jest y, Madison na czwórkę?
Dzień dobry. Nie, dawno nie miałem.
Aha, a Outlast?
Tak, nawet... Jedynka.
Y, a dwójki nie ma też?
Go. Outlast. On chyba nie wyszedł na płycie, z tego co kojarzę.
Aha.
On był tylko cyfrowo.
Hmm.
Jedyne z Outlasta co wyszło na płycie to Outlast Trinity. Nie mam tego jak coś, tylko tak mówię, jakbyś gdzieś szukał.
Okej, dobra, spoko.
No i w tym Outlast Trinity jest jedynka, Whistlebro-, Whistleblower, ten dodatek do jedynki i dwójka.
Okej.
To jeszcze dwie?
No to, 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 tak, razem te trzy, nie?
Tu mam jeszcze tego nowszego Asasyna, jakbyś chciał, Shadows albo Valhalla.
A... Ale on jest na piątkę, nie?
Tak. Na czwórkę też jest Shadows
No, a...
Aha, ty masz
dwa.
Ja mam piątkę, no ja mam w innej lokalizacji piątkę, bo ja y, przebywam sobie tymczasowo na terenie Niemiec i ja tam u siebie mam piątkę, a on, tu mam czwórkę i trójkę, a on ma swoją też czwórkę, nie?
czwórkę, a... Dobra. Okej.
Więc to, to takie rozrzucone jest.
Tu mamy siedemdziesiąt, tu mamy sześćdziesiąt, tu mamy osiemdziesiąt i minus pięćdziesiąt za wasze gierki, sto sześćdziesiąt wychodzi.
Karta.
Dobrze. To jest to, to, to.
Tak?
Wszystko, no.
Okej.
Jakbyście chcieli sprawdzić kanał, to tu jest nazwa kanału.
Dobra. Teraz jedna gierka, druga, trzecia.
I paragonik jest w Mirage'u, jak dobrze pamiętam.
Dobra, jest. Było sprawdzane, czy jest, tak?
Tak, tak, no ja sprawdzałem płytki.
Dobra.
Wszystko ok.
Lepiej sprawdzić niż coś potem. A brakuje czegoś się wracać. Trzymaj to ostatni. Dobra, to dziękujemy.
Dziękuję pięknie. Do widzenia. Czy mogę pomóc?
Czy coś nowego masz na Switcha jeden? Jakieś na przykład Mario Kart?
A kiedy byłeś ostatnio?
O, dwa tygodnie temu.
To miałem.
Nie wyciągnęłam. A ty miałeś w środku?
No tak.
No to wymienisz coś innego.
Mario, nie wiadomo co.
Paper.
Mario. Mario Kid. Mario coś tam. Patrz ty. A z Pokemonów?
Trzymaj.
Let's go Eevee. Tylko zostało.
A, a co ty chciałeś? Jak się nazywa?
Ja chciałam perłę.
Nie mam.
Tylko gold.
Z Mario, Pokemonów, Zeldy praktycznie wszystko mi poszło.
Red Dead Redemption?
Z takimi minigierkami z Mario jest jeszcze to.
To są chyba dwa
E, WarioWare? Coś takiego. To? Nie wiem, czy kojarzycie.
Jezus, uwielbiam to, uwielbiam tą postać. Tak, bierzmy to. To na pewno. Czekaj.
Tak, są takie minigierki? Tak? No są coś tu jest
Tam. To było na, jak grałam na tym, na jeszcze wcześniejszych Nintendo. Z tą postacią.
Ja tego nie kojarzę w ogóle. Tak.
Ja tak, bo tata tam z Chin sprowadzał właśnie. I to pamiętam. Które chcesz?
Ja totalnie nie wiem. Wybierz co. Wiesz. Tu jest jakieś dwieście microgames.
dwieście drogę, ja tu?
A tu jest dwieście michurek. Tak.
Może zobaczyć, które jest nowsze w miarę.
cztery, jeden, cztery.
Nie wiem, po dacie wydania może.
Ale nie, bo tu masz, tu masz multi. Tu nie masz multi.
No tak. No to co to za...
To to bierzemy. To tu bierzemy to.
A, że na telewizorze może multi, ale na padach nie.
Na konsoli. Aha.
Na padach nie.
No to nie, to bierzemy z padami.
No, do, no, no tak.
To. No, napady bierzemy przecież.
No to to.
To.
To które to chcesz, tak?
To, no.
Dobra.
Co możemy zobaczyć.
Może się...
Który, trzymaj, jeszcze jeden masz.
Ale to, to nie. To musimy, o, musimy...
To nie, to musimy oddać płytę. No.
No chyba... Hmm. No trochę mi żal.
O.
No.
To zostaw sobie.
Eee, coś tam od dupy z tym. Może nie wyciągnąć.
Ty ostatnio wsadziłeś.
Jak wydacie trzysta złotych na Switcha, to jest misiek gratis.
Super.
Jakbyście chcieli, tak mówię tylko.
Ty wsadziłeś ostatnio płytę. Myślałam, że wyciągałeś.
Terabajtową masz tą piątkę?
To jest fatka, one w standardzie były osiemset dwadzieścia pięć.
Okej.
A użytkowe jest chyba sześćset dwadzieścia pięć czy coś takiego.
No, tam po odjęciu systemu to... Ale to bardzo łatwo rozbudować, jak się... To jest tam zwykły ten dysk się wpina M dwa i...
Dobra, nie, bo oszaleję za chwilę. Nie, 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 nie.
Dyski teraz strasznie potaniały na P S pięć. W sensie to, co
No, no.
Prawda?
było na przykład tam dwa lata temu, to teraz to jest...
No, no, no. No, no, no.
No tak.
Tanie jak barszcz.
<laughs>
Nic tylko brać. Nie, no dobra, weźmiemy tak.
Tak? Bez wymianki?
No, no. Znaczy, wymieniłbym, tylko że nie mam
<laughs> Płyty.
Okej.
jabłonga.
Dobra, to mieszkamy blisko przecież. Następnym razem się wymieni.
Dobra, to następnym razem weźmiemy to.
Dobra, to, to kartą gotową dziewięćdziesiąt.
Gotówką, gotówką.
Wy wyrażyliście zgodę na nagrywanie, czy nie?
Yy, nie, ale no...
A wyrażacie?
Nie. Tak, tak, spoko. Dzięki.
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 Kuszą te Call of Duty. Jedno i drugie. Tylko na konsoli miejsca nie ma.
No, a Call of Duty sporo zajmuje.
No właśnie. One są jakby w, y, większość jest na płycie, czy trzeba z internetu pobrać?
Na płycie praktycznie nic nie ma, musisz wszystko z internetu pobrać.
No bo właśnie pobierałem Cyberpunka.
Mhm.
To mi konsola wywaliła czterdzieści godzin pobierania.
No to, to przy tym byłoby w sumie jeszcze więcej.
No.
Najlepiej sobie na noc zostawić włączone.
No właśnie, <laughs> włączyłem na trzy dni to no, no nocy, bo tatę męczę od dwóch lat, żeby internet zmienił, to się twardo trzyma, że nie.
A co na radiowym dalej masz? Czy światło?
Nie, ja mam światłowód.
Aha.
Ale mój światłowód jest, no właśnie, strasznie wolny.
I taki wolny? Mówisz, że jeszcze?
Chyba że Modern Warfare. Bo to, to są jakby praktycznie bliź, w sensie bliźniacze.
No Black Ops to jest ostatni jaki wyszedł, Modern Warfare to przedostatni.
No to jest... No. Hmm. Dobra, to już niech będzie to Modern Warfare.
Dobrze. A to bardziej chcesz pod fabułę, czy bardziej pod granie multi?
No multi to bym musiał <laughs> P S pięć kupić.
Bo ogólnie w, w tym fabuła jest mega krótka. To jest tak na trzy go...
Znaczy na Call of, Call of Duty to ogólnie mają fabułę krótką, nie?
No, tylko że tu masz jakieś trzy godziny, tu jakieś siedem osiem.
No dobra, to niech będzie ta dłuższa, bo to... W sumie też <laughs> zakupiłem P S pięć. Najczęściej co na, co na nim robię, to oglądam Netflixa. No to jest...
Na P S pięć?
No. W sensie generalnie to mam tak, że czasu nie mam, bo też trenuję dużo.
Okej.
Dobrze ci tak to.
sto pięćdziesiąt giga co najmniej.
No, się coś odinstaluje.
Dobra, tutaj to... P S...
Bo, e, tylko są napisy, nie? Tak, no.
Tak, tak.
No.
To było sto, sto sześćdziesiąt.
Tak, sto sześćdziesiąt jest. Też się zabieram za kupienie dysku od... W sumie od początku, kiedy ją mam.
Tutaj to i czterdzieści.
Dzięki. No Xboxa ogólnie miałem od szóstego roku życia? No szybko. Właśnie.
No ja też tak w sumie. Ja najpierw właśnie dostałem Xboxa, no później się dopiero na Playaka przeniosłem.
No ja też. W sensie, bo to było tak, że to była wtedy era Fortnite'a.
Mhm.
I to żeby grać na Xboxie, to potrzeba mieć Game Passa. No i ja cały czas tak tłukłem rodziców o tego Game Passa, żeby grać. Później nadszedł czas komunii, no to komputer. A później w sumie nowy pokój dostałem, to, to Xbox był odpalany raz na ruski rok. Plus te wszystkie aktualizacje przy moim komputerze, moim internecie, to się instalowały po dziesięć godzin, bo tamte systemy to się co chwilę tam przecież Xbox coś zmienia.
Mhm. No ta.
I właśnie tak stwierdziłem, no dobra, sprzedam i kupię P S pięć. Bo tak, wpierw chciałem P S pięć, później kuzyn zaproponował P S cztery Pro, kupiłem P S cztery Pro i później się przeniosłem na P S pięć.
Mhm.
Bo to są faty, nie? Obydwa.
No to ja podobnie. No, no to są fatki.
Właśnie mój kolega też kiedyś kupił fata. On to w ogóle za tam tysiąc trzysta złotych kupił dwa lata temu.
Gdzie to kupił? Ale to prywatnej osoby.
No, na O L X-ie, no.
Okej. Z napędem?
Z napędem. Nie, nie, nie wiem skąd on to wytrzasnął, ale...
Działał?
Działa, działa cały czas. Tylko chodzi trochę jak ten, jak P S cztery Pro, ale...
Okej.
Taki, taki odkurzacz.
Akurat miałem trzy sztuki. Więc jeszcze jedna została.
Jeszcze zostało i teraz to jest pytanie, a ten, ale w sumie ten może, może tego Alana jeszcze najpierw weźmiemy.
Jak ten Wukong?
No, Też ostatnio małpę już sobie dałem spokój. Parę razy z nią, parę razy z nią walczyłem i tam dosłownie to jest taki zubelek jej został, ale i tak jestem z siebie dumny, że doszedłem do końca.
Ja tak samo został. Mhm. Do samego końca. No, to ładnie. Ale było frustracji w niektórych.
Chociaż najwięcej krwi mi napsuł ten tygrys.
No, też się przy nim męczyłem.
Znaczy tam już miałem takie chwile, że myślałem, że to jest jednak w stylu, że nie dam rady tego i to chyba gra jest nie, ale faktycznie jak się troszeczkę tam pod y, szlifowało, to on poszedł, ale no rzeczywiście nie wybacza.
Podleweluję, no.
Za dużo błędów, ale i tak pewnie jest łatwiejsza niż te wszystkie solsy i tak dalej, nie?
Mhm.
Ale i tak szło, szło całkiem fajnie i fajna, fajna zabawa. Jak na taką jakby z takich trudniejszych, ale taka czuć, że łatwiejsza z trudniejszych.
Tak. A, jest. Yy, Alana Wake'a moglibyśmy zrobić na zero.
Okej.
Bez dopłaty. No przy Asasynie dwie dyszki byłoby.
Dobra. Nie wiem, właśnie tak się jeszcze miotam, ale... Bo to też, też nie, nieczęsto jest, nie?
No, częściej się pojawia Asasyn teraz niż Alan Wake.
No właśnie. Wezmę jednak tego może, co?
Alana Wake'a. No dobra.
Dobra.
To jeszcze sprawdzę.
Dobrze, no to fajnie.
Dobra. No to tu jesteśmy na zero.
Super, dobra. To dziękuję ślicznie.
Dziękuję pięknie.